Cześć, nazywam się Domi Grzybek i bardzo serdecznie zachęcam wszystkich do wzięcia udziału w tegorocznych warsztatach Art and Fashion Festival, które jak co roku będą odbywały się w Poznaniu w Starym Browarze. Cześć, nazywam się Domi Grzybek i bardzo serdecznie zachęcam wszystkich do wzięcia udziału w warsztatach Art and Fashion Festival, które jak co roku będą odbywały się w Starym Browarze w Poznaniu. W zeszłym roku brałam udział w warsztatach projektowania mody u Krzysia Strużyny. Wspominam ten czas bardzo owocnie. Były to bardzo ciężkie dwa tygodnie e, pracy, gdzie tak naprawdę uczyliśmy się wielu nowych rzeczy, e, poznaliśmy wielu bardzo zdolnych młodych ludzi, uczestniczyliśmy w super fajnych e, wykładach. Tegorocznym tematem e, warsztatów jest Fine Romance. I czym dla mnie jest Fine Romance? E, długo się nad tym zastanawiałam i doszłam do wniosku, że to jest tak naprawdę jeszcze stan zakochania. I to jest zakochanie między właśnie modą a sztuką, gdzie tak naprawdę jedno z drugim jeszcze flirtuje, poznaje się, dociera i to tak naprawdę od nas zależy, czy to będzie, czy urodzi się z tego wielka miłość, czy zostanie tylko na etapie poznawania. Zachęcam bardzo serdecznie do wysyłania swoich zgłoszeń na warsztaty Art and Fashion Festival. Naprawdę warto.